Cześć, witajcie. Wiecie, co to jest? Tak, to jest luxfer, bardzo popularny materiał budowlany w czasach P R L u, a zwłaszcza do budowania ścianek działowych. A oprócz tego, tak, to jest skarbonka. To jest moja skarbonka z mojego dzieciństwa. I do tej pory nie rozbita. Nie mam pojęcia, dlaczego jej nie rozbiłem. <laughs> Ale jak patrzę teraz na nią po tylu latach, to musiałem mieć ciężkie zabawki w dzieciństwie. No cóż, jakie dzieciństwo, taka jest skarbonka. Ktoś miał niezły pomysł, żeby zrobić z takiego luxferu skarbonkę. Jak sprawdziłem po zdjęciach, to w osiemdziesiątym dziewiątym już ją miałem. Czyli jakieś dwadzieścia osiem lat ma na pewno, a pewnie i trochę więcej. I wciąż nie mogę sobie przypomnieć, dlaczego jej nie rozbiłem. Być może te pieniądze miały zbyt małą wartość, a może po prostu szkoda mi było tej skarbonki nietypowej. Chociaż jak teraz patrzę na ceny takich starych monet, to może to dobrze, że jej wtedy nie rozbiłem. <laughs> A teraz właśnie ją rozbiję. Dzięki, pozdrawiam, cześć.